Kobiecie kucyki, z tej strony Jeff. Zanim jeszcze zaczniemy, chcę was poprosić o łapkę w górę, o zasubskrybowanie mojego kanału oraz o walnięcie w dzwona obok znaku subskrypcji. Pozwoli wam to nie przegapić najnowszych materiałów na moim kanale. Z góry dziękuję, a teraz lecimy z materiałem.
Please approach S C P one seven three for testing.
Witajcie moi killerki, z tej strony Jeff. Dzisiaj gramy w Creepydates, chapter drugi. Tak, wiem, całkiem niedawno się pojawił chapter pierwszy na moim kanale, konkretnie na Halloween, ale mam nadzieję, że to wam nie przeszkadza i będzie się fajnie to oglądało. No ale dobra, zaczynamy! Tutaj mam zapisany pierwszy chapter, końcówkę. Oczywiście koniec. Hmm. O, a to ciekawe. Hmm. Hmm. Ciekawe, sny o creepypastach. Troszkę mi to wygląda na shifting. Ale kurde, fajnie! Fajnie, że shifting jest uwzględniony w tej wersji. Tak, ja tutaj przeklikuję, w ogóle nie czytam, o co chodzi. Mogę tutaj posprawdzać wszystko. Sprawdź mój pokój. Hmm. Przeglądaj dalej. No dobra, sprawdzę wszystko, co mogę tutaj przejrzeć. No dobra, ostatnia, ostatni punkt. Hmm, okej. Klikamy dalej. Dobra, sprawdź mój pokój. No dobra, zajrzymy wszędzie, gdzie możliw-, gdzie to możliwe. Może coś się zmieniło. Ha, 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 ha. Tutaj, tutaj. O! Kartki Slendera, klucz, pigułki Maskiego. Kurde, fajnie! No dobra, idziemy dalej. A, to tutaj. No dobra, sprawdź mój pokój i idziemy do łóżeczka. Tak? Hmm. No dobra, ale zarąbisty notes, Jezu!
Superancki! No dobra, mniejsza z tym. Yy, klikamy dalej. Tutaj jest to pudełko z tymi artami. Klikamy, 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 bo ja chcę to jak najszybciej zrealizować. I chapter drugi. Dobra. Ciekawe, co to za miejsce. Może tędy? Yy, albo lepiej nie. Okej, idziemy w drugą stronę. Kurde, co mi się ta łapa tak trzęsie? Nie to, Jezus Maria. Czemu nie mogę tego zamknąć? Aha, bo to nie tutaj. No dobra. O, tu już byliśmy w poprzednim odcinku, więc... Hmm. Tędy będzie od razu do tunelu. Może pójdę tędy. Okej, okej. No dobra, jesteśmy już przy rezydencji. Nieważne jest y, nic praktycznie. Co się stało? E, okej. O, Jeff, cześć! Jezus Maria. Nie chcę nic mówić, ale teraz cały czas patrzę się na twarz Jeffa. Kurde. Em, może wezmę opcję pierwszą. Wydaje się taka najbezpieczniejsza. Dobra, dalej, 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 dalej. Hmm. Może teraz są otwarte te drzwi? Yy, chyba nie. Okej. A tutaj? Ale fajny korytarz, Jezu! Dobra, klikamy, klikamy, klikamy. Mm, kuszą mnie te drzwi. Dobra, mniejsza. O matko, wygląda jak mój pokój. Czyżby to był pokój Niny? Uuu, ładny nóż. <laughs> Ojej, jaka ona słodka! Mm. Dlaczego masz tyle obrazów z Jeffem? Dlaczego nie jest perfekcyjny? Takie samo podejście jak moje. No dobra, nieważne, co ja tam kliknęłam, nie wiem, ale zobaczymy, jak fabuła się potoczy. Hmm, tak, tak sądzę. Hmm. No, wydaje mi się, że pierwsza opcja będzie najbardziej bezpieczna. No, Nina tutaj się brecha, rozmawiamy. Dobra, of course.
E, dlaczego Nina ma ten obrazek z tym Jeffem? Jaki słodki! Skupiłam się na tym obrazku na ścianie Niny, gdzie jest Jeff i Slender. Nienawidzę tego arta. No dobra, mniejsza o to. Sprawdzimy tutaj wszystko i pójdziemy dalej. Dobra, to już widziałam. Jaka ona słodka, naprawdę. No dobra, dobra. Chyba wszystko sprawdzone. Może pójdziemy tutaj? O cholera. Clockwork! Jejku. A ciekawe, co by się stało, jakbym dała inne odpowiedzi w pierwszym chapterze. Nie wiem. Cześć, Jeff. Hmm. No dobra, przeklikamy tutaj. Hmm. Może chciałam cię poznać. Bo ja raczej bym tak zareagowała. Hmm. Dobra, spróbujemy. Przejrzymy tutaj wszystko. Hmm. O, klucz. Hm, fajnie. E, tutaj? Chyba coś się Clockwork nie spodobało. E, tutaj? O. To ta piwnica, co w poprzednim filmiku. Majora! Bierzemy. O, jakiś ten Jeff jest słodki. Ups. No, widzę, Benio chyba nie jest zbyt zadowolony. No ale dobra, wychodzimy. A tutaj? Oho. Coś czuję, że Laughing Jack. No oczywiście, że Jack. <laughs> Nie no, fajny. Dobra, przeklikamy tutaj wszystko. Yy, może pierwsza odpowiedź byłaby najbardziej odpowiednia? No, wydaje mi się, że tak. Ym. O, piesek z balonów. Cukiereczek. I to chyba wszystko. Dobra. To idziemy na górę. Hejka, Jeff! <laughs> Ojej. E, dobra, idę do jego pokoju. No jak fajnie, fajnie. Hmm, which one? Hmm.
Jejku, jaką on ma bogatą mimikę. Uuu, ale fajny! Jejku! Oj! Jeff bez koszulki, matko jedyna! A! No dobra. O, podobna jest w Jeff the Killer Dress Up. Ryu? Um, Okej. Przeklikamy. Może będzie najbezpieczniej przeklikać, żeby nie wchodzić w interakcję. Oho, Ryu się wkurzył. Jaki słodki grymasik on ma. Jejku. E, of course. I'd love to. Hmm. Okej, fajnie. O. Super. No, wygląda na to, że to jest bardziej takie, takie spełnienie moich marzeń niż zwykła gra. Hmm. Może zapytamy go o to wszystko. To mój pies Smiley. A, czyli Jeff nie wie, gdzie teraz jest Smiley, ale pokaże mi go następnym razem. Ewentualnie później. Nie no, spoko! Okej, sprawdźmy tutaj wszystko. Hmm. Y, dobra, mogę tutaj coś poklikać? Y, tutaj chyba raczej już nie. Tutaj wszystko jest sprawdzone. O, o to zapytamy. Hmm, okej. Dobra. I co ja mam teraz zrobić? Ym, może tutaj? Okej. Maski bez maski. Kurde, jak to brzmi. No dobra, dobra, dobra. Nieważne. Hmm. Dobra, może kliknę cokolwiek. Pierwsza opcja, druga. No dobra, może druga. Okej, klikamy, klikamy. I mogę coś tutaj sprawdzić? Chyba nie. Może tu? Hmm. O kurna mać, kolejny. O, dziękuję, Jeff. Tobie weź się ubierz. No, w końcu. <laughs> e, co ja tam kliknęłam? Nie mam bladego pojęcia. Ale dobra, klikamy dalej.
Aha, ktoś mnie szuka. Czyżby Slendy? Tak, Slendy. Okej, tutaj przeklikamy wszystko. E, hmm. Dobra, może wezmę to. Hmm. Aha, okej. No, Jeff i Benio, najlepszy duet. No ale ja tutaj nie mówię o tym, że shipping, tylko po prostu najlepszy duet, że oni są kumple. Dobra, to co teraz? Do pokoju Jeffa? No nic nie mogę tutaj klikać. Może na dół? O, okej. Hmm. Y, znowu śmieci. Uuu. Oj, patelnie mają w broniach. <laughs> No ale dobra, ja jako ja wybieram nóż. O, Jeff, jesteś przesłodki, zwłaszcza jak masz te rumieńce. O, mogę wyjść. Fajnie. Mm. <laughs> No dobra, przeklikam tutaj wszystko. Mm. Mm, tutaj pójdę. Okej. Przeklikam. O, Jack. Hej. Nie no, Jack zawsze jest fajny. Dobra, dobra. Tutaj mogę przeszukać wszystko. Jack, nie denerwuj się, nie nerwuj. Ja tutaj tylko poglądam. No dobra, chyba więcej nic nie mogę sprawdzić. O, wszystko przejrzane. Okej. No dobra. Klikamy, klikamy, klikamy. No, klikamy, klikamy. Hmm. Ja chyba wolę iść z Jeffem. Okej. No to tutaj. Hmm. Okej. Super. Tutaj. I najprawdopodobniej tutaj.
Super. O, jakaś łazienka. Mm, o cholera. Co to było? Oj, grabie! Jejku, grabie! Jak ja lubię grabie! No dobra, dobra. Okej, teraz muszę powalczyć. Klikamy, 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 klikamy. No, udało się. No, Jeff, pokaż, co mam zrobić. Ojej, jakie fajne zdjęcie, jaki fajny obrazek. Fajnie, że rusza też oczami. Super. No dobra, fajnie, naprawdę zarąbiście. O, Slendy. No dobra, dobra. E, chyba to będzie dobra odpowiedź. Tak. Mm, <laughs> klikamy, klikamy. Okej, jesteśmy znowu w gabinecie Slendera. Mm, Dobra. E, e, czerwony. E, ice cream. E, wolf. Mm, To było troszkę dziwne, nawet jak na Slendera. Oho. Nina. Mm. Ojej, jaki on fajny! Jejku. Kurde, Nina jest przesłodka w tej grze. Takie to urocze. <laughs> Okej. No, to już chyba się kończy. <laughs> Klikamy, klikamy. I koniec. No cóż, ja już nie mogę się doczekać chapteru trzeciego. No ale dobra, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. No to na razie, moje killerki.